Cześć, z tej strony Bartek i witam Cię w dzisiejszym odcinku, w którym będzie pierwszy test porównawczy. Na pierwszy ogień idzie moje piwo numer pięć, y, które miało być w stylu West Coast I P A. I do porównania wybrałem jedno z topowych polskich piw w tym stylu, Pinta Modern Drinking. Oczywiście można się kłócić, czy to jest topowe, czy nie jest topowe, wiadomo, jednym smakuje, jednym nie. Moim zdaniem jest jedną z, jednym z lepszych West Coast I P A na, I P A na polskim rynku. W ogóle co to jest za styl te West Coast I P A? No I P A to wiadomo, am-, amerykańskie I P A, czyli ma być goryczkowe, mm, w aromacie cytrusy pochodzenia chmielowego, no i oczywiście goryczka, goryczka, jeszcze raz goryczka, jak to w amerykańskich I P A. I teraz West Coast. Czym to się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że jest ono bardzo wytrawne, czyli nie ma tego takiego finiszu słodowego, tylko jest taki wytrawny, goryczkowy, wręcz cierpki finish. No i w tym stylu powinien właśnie dominować smak takich właśnie, nie wiem, tropików. Orzeźwiający powinien być, powinien być no, bardzo chmielowy. Aromat to wiadomo, z amerykańskich chmieli cytrusy, tropikalne jakieś owoce, mango, marakuja i te sprawy. No i jak to teraz będzie w tych dwóch piwach? Tak, ym, Modern Drinking to jest, y, piwo na ekstrakcie piętnaście i pół. Moje to jest, y, piętnastka, czyli bardzo podobnie. I goryczka siedemdziesiąt. U siebie też celowałem w tą siedemdziesiątkę, ale jest tam z kalkulatora jest chyba około sześćdziesięciu kilku. Y, alkohol tu jest sześć cztery, w swoim nie wiem, też jest coś koło tego, no trzeba by policzyć, no ale też jest powyżej sześciu na pewno, bo moje odfermentowało do dwóch B L G. W Modern Drinking użyto drożdży U S zero pięć, no to odfermentowanie było powiedzmy na poziomie, nie wiem, między trzy, pięć a powiedzmy dwa osiem, nie wiem, no strzelam, tak? Powiedzmy, no bo te drożdże U S zero pięć odfermentowują mniej więcej do tego poziomu, przynajmniej tak wynika z moich doświadczeń. Yy, czyli teoretycznie by wynikało, że Modern Drinking ma mniejsze odfermentowanie, czyli tej słodyczy zostało więcej niż w moim piwie. Yy, tutaj piszą, że użyto bardzo dużej ilości chmielu Mosaic. Na piętnaście minut gotowania podobno wrzucili potwory, potworne ilości. No ja użyłem tutaj tylko i wyłącznie chmielu Mosaic, czyli, czyli jest szansa, że mogą być podobne te piwa. A czy takie są? Porównajmy.
Dobra. Pinta. No nie. Jest bardzo fajny grapefruit. Tak jak w pierwszej warce, co pamiętam. Okej. To jest Pinta. I teraz moja West Coast I P A. Aha, nie dodałem, że ja tu nie użyłem drożdży U S zero pięć, tylko U S West Coast z Mangroves Jacks. I one odfermentowały do dwóch B L G. No tak. To jest, y, piwo moje, to jest piwo Pinty. No w moim jest lepsza piana. Jest, y, chyba jest wyższe nasycenie z tego, co widzę, co dzieje się tutaj w, w szkle. Po prostu u mnie to bąbelkuje tak dosyć żywo, tutaj jest, w Pincie jest trochę mniej. Zobaczymy jak, jak aromaty. Pinta. Nie no, jest świetnie. Jest, y, jest owoc, jest grapefruit. Bardzo, bardzo rzeźko to pachnie. No, tak jak to ma pachnieć moim zdaniem. Grejpfrutowe, owocowe. Taki owoc tropikalny, nie taki słodki, ale właśnie coś takiego. Dobra, co dzieje się w moim piwie? No u mnie jest, y, też fajny aromat, ale nie ma tych owoców takich tropikalnych, jest, y, no jest taka cytrusowość, jest wyraźna cytrusowość, bardzo fajnie to pachnie. Y, taka delikatna żywiczność, ale nie powoduje ona, że jest jakiś tam aromat strasznie ciężki. Dobra, i spróbujemy smak. No wysycenie jest dosyć duże. Jest wytrawne, jest gorzkie. No goryczka tak... Nie, znika. Nie, nie jest jakaś zalegająca. Fajnie, cieszy mnie to. Wysycenie chyba mogło być mniejsze, bo tak przy łyku czuć, jak tak, e, te bąbelki gryzą lekko w podniebienie i w język. No ale co tam, no jest spoko.
Do krwi się nie wgryzają, także można pić. Pije się je bardzo dobrze, moim zdaniem. Goryczka jest wyraźna. Czasami tak, znaczy, no zostaje ona trochę. Ale nie jest ona tak zalegająca jak w moich pierwszych piwach, gdzie tam trochę przesadziłem. Tutaj na goryczkę dałem piętnaście gram mozaika. No fajnie, w smaku czuć taki lekką tropikalność pochodzenia właśnie chmielowego i żywiczność. Jest ono takie, taki tropik, ale taki trochę cięższy jakby. Dobra. No jak widać, pianka się jeszcze utrzymuje. Gdzie w Modern Drinking piany już nie ma, ale tak naprawdę to kto się interesuje pianą w piwie? Po co? Ważny jest smak. I czy piwo nam smakuje, nie? Nie no. Zapach jest rewelacyjny, jest dużo lepszy niż mój. Chciałbym uzyskać taki sam. Goryczka jest y, znacznie mniejsza. Sobie po prostu przepłukałem swoją gory-, y, goryczkę ze swojego piwa. Tym piwem sobie przepłukałem. W smaku są też te owoce tropikalne. Jest, jest wytrawne. No jakąś tą nutkę słodowości czuć, ale to jest tak naprawdę pomijalne. Jest gładsze jest to piwo. Moje jest takie dosyć agresywne, że tutaj jak biorę łyka, to no zdecydowanie lepszy poziom nasycenia jest w tym piwie. Jest mniejszy niż w moim, co jest akurat plusem. Czyli wniosek na przyszłość, żeby w swoim piwie dać mniej glukozy. Bo tutaj chyba dałem do refermentacji coś trochę ponad dwa gramy, co jednak jest trochę za dużo. No, będę musiał podpracować nad tym, bo stouta też przegazowałem. Dobra, no i w końcowej ocenie, a jakże subiektywnej, bo nie ma obiektywnych opinii, są tylko subiektywne. To, że opinię taką samą ma miliard ludzi, nie znaczy, że ta opinia jest subie-, nie znaczy, że ta opinia jest obiektywna. Jest subiektywna po prostu dużej ilości osób. Tropiki, lekka żywiczność, grapefruit, owocowość. No nie, Modern Drinking to wygrywa. Um, lepiej mi smakuje niż moje piwo. Co nie znaczy, że jest niepijalne to moje, jest też ok. No, w kolorze są identyczne.
No, tu czuć fajnie ten taki, taką owocowość. U mnie tego nie ma. U mnie po prostu przelatuje, wpada goryczka i też jest fajnie. Jest po prostu inne piwo. Ale myślę, że spokojnie mogę je zakwalifikować jako West Coast I P A. Uprzedzam pytanie, co zrobię z tymi piwami. Wypiję je dzisiaj. Akurat jest gorąco, bo jest włączona kuchnia. Yy, warzy mi się tam Oatmeal Stout. A ja tymczasem będę się delektował swoim piwem i piwem Pinty. Cześć, na razie, do następnego.